Pierwszy stopień wtajemniczenia freestyle football. Aby go osiągnąć, należy wykonać 6 freestyle'owych zadań. Na każde wyzwanie dany freestyler ma 3 próby. W przypadku, gdy choć jedno z nich nie zostanie wykonane poprawnie, następuje przerwanie testu. Zadanie pierwsze. 50 kapek w pozycji stojącej. Podbicia należy wykonywać na dwie nogi. W przypadku, gdy gracz jedną nogą wykona więcej niż 4 żonglerki, próba jest nieważna. Zadanie drugie. 30 kapek na siedząco. W tym przypadku gracz, jeśli chce, może używać tylko jednej nogi. Zadanie trzecie. Neck stall z wyrzutem. Połączenie musi być wykonane z footstalla lub z żonglerki oraz zakończone powrotem do kapek lub złapaniem piłki w ręce. Zadanie czwarte. ATW. Around the World, czyli popularne dookoła świata. Trik musi być wykonany z footstalla lub z kapek oraz zakończony złapaniem piłki w rękę lub dalszym kapkowaniem. Zadanie piąte. Crossover. Zasady są tu identyczne jak przy wykonywaniu poprzedniego triku. Zadanie szóste. Combo. Freestyler musi wykonać dokładnie taką samą kombinację, jaką teraz widzicie na ekranie. Jest to połączenie trików, które były szlifowane od pierwszych zajęć naszej akademii. W przypadku, gdy combo zostanie wykonane w złym stylu lub w zbyt powolnym tempie, próba może zostać uznana za nieważną.
Yes.
Po przejściu wszystkich zadań freestyler otrzymuje specjalny certyfikat Akademii. Tym samym może zacierać ręce i atakować drugi stopień. Ale o tym w następnym filmiku. Na razie.